Czasami musimy nauczyć się być silni sami. Ci, którzy są z nami, nie zawsze mogą nas wspierać, zwłaszcza gdy bitwy toczą się w naszych umysłach i wewnątrz nas. Dlatego dzielę się z wami piętnastoma głębokimi lekcjami medytacji z osobistego dziennika Marka Aureliusza, człowieka, który pisał, aby zmotywować się w najtrudniejszych momentach swojego życia, aby być zainspirowanym i pozostać wiernym swojemu osobistemu rozwojowi. Lekcje te nie tylko ukształtowały jego charakter, ale także dotknęły i zmieniły życie tysięcy ludzi na przestrzeni dziejów. Mam nadzieję, że te lekcje zainspirują cię do zmiany własnej ścieżki. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw polubienie i włącz powiadomienia. Jeśli jesteś gotowy, zaczynamy teraz. jeden. Twój umysł jest silniejszy. Twój umysł musi być silniejszy niż twoje ciało i emocje. Masz w sobie unikalne narzędzie, które jest unikalne dla ciebie. Zdolność myślenia i rozumowania. To właśnie ta zdolność sprawia, że jesteś naprawdę inny i robi różnicę w każdej chwili twojego życia. W rzeczywistości, w głębi duszy już wiesz, co musisz zrobić. Ale przez większość czasu tego nie robisz, ponieważ pozwalasz swojemu ciału lub emocjom przejąć kontrolę. Na przykład decydujesz się wstać pół godziny wcześniej, ale nie robisz tego, ponieważ jesteś leniwy, zmęczony lub nie masz energii. W takich przypadkach zacznij zadawać sobie pytania. Czy pozwolę, by to mnie kontrolowało? Poddanie się oznacza utratę kontroli, a taki wybór prowadzi bezpośrednio do rozczarowania i żalu. Ale wszystko się zmienia, gdy zaczynasz wzmacniać swoją siłę woli. Zaczynasz postępować właściwie, nawet jeśli jest to trudne, i odkrywasz, że prawdziwe szczęście jest tutaj, w trakcie tego procesu. Kontrolowanie swojego umysłu jest kluczem. Kiedy przejmiesz kontrolę nad swoimi myślami, twoje działania staną się bardziej pozytywne i zaczniesz podejmować lepsze decyzje, stosując rozsądek i logikę w swoim codziennym życiu. Natychmiast po tym zaczynają się znaczące zmiany. Przechodzisz od życia bez kierunku do życia zorientowanego na cel. To tak, jakby słońce ponownie wzeszło po długiej, ciemnej nocy. W krótkim czasie czujesz się silniejszy, bardziej zmotywowany, jakbyś przeszedł transformację, która trwała lata. Dzieje się tak, gdy wracasz do podstaw, gdy świadomie używasz swojego umysłu i skupiasz się na tym, co naprawdę ważne. Pamiętaj, to twój umysł powinien zarządzać twoim ciałem i emocjami. Jeśli będziesz myśleć w ten sposób, zobaczysz, jak twoje życie zmienia się na lepsze. dwa. Szanuj siebie. Weź pod uwagę, że każdy twój wybór jest jak cegiełka w budowaniu twojego charakteru. Każda decyzja, bez względu na to, jak mała może się wydawać, przyczynia się do tego, kim jesteś i za czym się opowiadasz. Zanim więc podejmiesz działanie, zadaj sobie pytanie, czy będę z tego dumny w przyszłości, czy jestem wierny swoim wartościom?
Poczucie własnej wartości to życie zgodnie z wartościami, w które naprawdę wierzysz. Wymaga to odwagi, nawet jeśli łatwiej jest podążać za opiniami innych, ponieważ zawsze najłatwiej jest podążać za tłumem i dryfować. Ale żaden cel nie zasługuje na złamanie obietnicy, utratę szacunku do samego siebie lub noszenie w sobie urazy. Prawdziwa siła to zdolność do zachowania spokoju i honoru, nawet gdy wszystko wokół wydaje się rozpadać. Odwaga nie polega na wybuchaniu gniewem, ale na kontrolowaniu swoich emocji, byciu uprzejmym i utrzymywaniu równowagi nawet w trudnych chwilach. To oznaka prawdziwej siły i wewnętrznej równowagi. Twoje wartości nie powinny być odkładane na bok, aby zadowolić innych. Szanowanie siebie to nie tylko bycie twardym w swoim charakterze, ale także bycie sprawiedliwym i wyrozumiałym. Szacunek do samego siebie buduje się poprzez każdy wybór dokonany zgodnie z własnymi zasadami, nawet jeśli wymaga to poświęcenia. Jest to codzienne zobowiązanie, które przynosi życie pełne spokoju i spójności. Kiedy żyjesz zgodnie ze swoimi wartościami, rozwijasz wewnętrzną siłę, która staje się niezachwiana. Zacznij już teraz. Napisz „szanuję siebie” w komentarzach i zdecyduj, że od tego momentu nic nie będzie cenniejsze niż szacunek do samego siebie i uczciwość. trzy. Postrzegaj rzeczy takimi, jakimi są naprawdę. Od samego początku, gdy ktoś próbuje coś sprzedać, świat marketingu używa przymiotników, które obiecują więcej niż rzeczywista wartość produktu. Na przykład najnowszy model iPhone'a jest promowany nie tylko jako telefon, ale jako urządzenie, które twoi znajomi będą chcieli posiadać. Urządzenie, które daje ci władzę i status, a nawet przewagę społeczną. Teraz wyobraź sobie coś przeciwnego. Widzisz wszystko w prostszy sposób, bez iluzji, które tworzymy lub sposobu myślenia, którego nas nauczono. To właśnie zrobił filozof, cesarz Marek Aureliusz, kiedy opisał wino, symbol władzy w tamtych czasach, jako po prostu sfermentowany sok winogronowy, a purpurowe ubrania jako jedynie barwioną tkaninę. Możemy zastosować tą jasność nie tylko do przedmiotów, ale także do działań i zachowań. Czasami pozwalamy, aby opinie, pochwały lub krytyka miały na nas wpływ. Ale czy są one naprawdę ważne? Czy wartość, którą nadajemy, jest prawdziwa, czy jest tylko wynikiem naszego zniekształconego poglądu? Zastanów się nad tym, czy czyjaś dezaprobata naprawdę robi różnicę? I czy komplementy mają trwały efekt, czy są tylko chwilową satysfakcją? Często dajemy się złapać na pozory i zapominamy zobaczyć, co się za nimi kryje. Idea jest prosta. Widzenie rzeczy takimi, jakimi są naprawdę, zapobiega kontrolowaniu nas przez te ulotne emocje lub nierealistyczne oczekiwania. Jednocześnie pomaga nam rozwinąć bardziej wyrafinowane, krytyczne zrozumienie i uniknąć manipulacji.
cztery. Naucz się reagować. Wyobraź sobie, że idziesz spokojnie i nagle ktoś rzuca w ciebie kamieniami. Kamienie te symbolizują nieżyczliwą wrogość lub krytykę, z którą spotykamy się każdego dnia. Ale zamiast reagować na nie lub brać je sobie do serca, pomyśl o nich jako o okazji do nauki. Gdy krytyka jest sprawiedliwa, przyjmij ją z pokorą i wykorzystaj jako narzędzie do rozwoju osobistego, bez szkody dla poczucia własnej wartości. Prawdziwa nauka bierze się z umiejętności przyjmowania konstruktywnej krytyki bez pozwalania sobie na definiowanie się przez nią. Jeśli krytyka jest niesprawiedliwa lub niemiła, nie pozwól, by wpłynęła na twoją samoocenę. Pamiętaj, że krytyka często odzwierciedla frustrację tych, którzy ją wygłaszają. Użyj empatii jako tarczy, aby zrozumieć i nie wchłaniać urazy innych ludzi. Podobnie, jeśli musisz kogoś poprawić, zrób to z szacunkiem. Traktuj go tak, jak sam chciałbyś być traktowany. Poprawiaj z zamiarem pomocy, a nie poczucia wyższości. Jeśli druga osoba nie chce cię słuchać, uszanuj jej granice. W takim przypadku przejdź dalej, koncentrując się na cnotach, które możesz praktykować. Życzliwość jest najlepszym antidotum na zło. Kiedy reagujesz z życzliwością, rozbrajasz drugą osobę bez utraty spokoju ducha. Niektórzy ludzie mogą być tym zaskoczeni. Inni mogą nadal udawać, że tego nie rozumieją. Ale ważne jest to, że pozostajesz wierny swojemu charakterowi, niezależnie od postawy innych. Ta jasność przynosi więcej mądrości w radzeniu sobie z rzeczywistością. W końcu zło może wpłynąć na twój spokój umysłu tylko wtedy, gdy na to pozwolisz. Twoim obowiązkiem jest chronić własne dobro bez względu na to, co się stanie. Jak powiedział Marek Aureliusz, najlepszą zemstą jest nie być jak twój wróg. Pięć. Twoja percepcja zmienia wszystko. Wyobraź sobie, że masz filtr mentalny, który może przekształcić każdą złą myśl w coś lżejszego lub pozytywnego. Byłoby to jak zmiana perspektywy na każdą napotkaną sytuację. Stoicy uczą nas, że wszystko zależy od tego, jak interpretujemy wydarzenia w naszym życiu. Nie chodzi tylko o to, co się dzieje, ale o to, jak zdecydujemy się zareagować. Być może nie jest to prawda absolutna, ale jest to praktyczne narzędzie do codziennego życia. Chociaż może to być trudne do zrozumienia dla osób niezaznajomionych z filozofią stoicką, faktem jest, że złe rzeczy nie przytrafiają się nam. Po prostu myślimy, że przytrafiają się nam złe rzeczy. Marek Aureliusz powiedział: jeśli usuniesz swoje przekonanie, skarga, zostałem skrzywdzony, zniknie. Jeśli usuniesz skargę, zniknie krzywda. Pomyśl o deszczowym dniu. Możesz postrzegać deszcz jako uciążliwość. Ruch uliczny się pogorszy, minibusy lub autobusy zwolnią, a ty może zmokniesz. Możesz też wybrać inne podejście. Bycie wdzięcznym za to, że żyjesz, że czujesz deszcz i że masz możliwość powrotu do domu po dniu pracy. Sytuacja jest taka sama, ale twoja percepcja zmienia wszystko.
Wyzwanie tutaj jest jak czyszczenie szyby w oknie, abyś mógł zobaczyć świat wyraźniej. To czyszczenie negatywnych wrażeń, które powstały w umyśle. Nie oznacza to ignorowania problemów. Oznacza to, że nie pozwalamy im zdominować naszych myśli. Zasadniczo to, co definiuje twoje życie, to nie to, co się dzieje, ale to, jak myślisz o tym, co się dzieje. Jest to sekret uczenia się kierowania myśli w stronę czegoś bardziej pozytywnego. Wymaga to praktyki i intencji, ale jest możliwe. Obserwuj swoje myśli. O czym myślisz po przebudzeniu? O czym myślisz w ciągu dnia, zanim zaśniesz? To właśnie te myśli określają rytm twojego życia. Pamiętaj o słowach Marka Aureliusza. Twoja dusza jest pomalowana kolorem twoich myśli. Dlatego wybieraj te kolory z rozwagą i świadomością. sześć. Nie izoluj się od świata. Wyobraź sobie, że wszyscy jesteśmy w tej samej łodzi i razem płyniemy przez życie. Zostaliśmy stworzeni, by żyć we wspólnocie i wspierać się nawzajem. Czasami możemy być dotknięci czyimś gniewem, raniącymi słowami lub demoralizującym zachowaniem. Nie pozwól jednak, by powstrzymało cię to od czynienia dobra na świecie. Czynienie dobra daje nieopisane poczucie satysfakcji z robienia właściwych rzeczy. Pomagaj ludziom wokół siebie, starając się ich zrozumieć, nawet gdy popełniają błędy. W końcu wszyscy od czasu do czasu popełniamy błędy, a życie jest zbyt krótkie, by nosić w sobie urazę. Akceptowanie niedoskonałości innych czyni cię bardziej wyrozumiałym i sprawia, że twoja podróż staje się lżejsza. Pamiętaj, że działania innych zranią cię tylko wtedy, gdy im na to pozwolisz. Tylko ty możesz zdecydować, jak zareagować i jakie emocje przyjąć do swojego serca. Prostym sposobem na upiększenie wspólnego życia jest skupienie się na pozytywnych cechach ludzi wokół ciebie. Każdy ma wyjątkową energię, czarującą stronę lub wewnętrzną hojność. Takie podejście nie tylko zmienia sposób patrzenia na ludzi, ale także inspiruje do bycia lepszą osobą w stosunku do swoich bliskich. siedem. Nie narzekaj, tylko działaj. Niezależnie od sytuacji, podejmij świadomy wysiłek, by nie narzekać. Podejdź do zadania z determinacją i skupieniem. Narzekanie tylko pozbawia cię energii i tworzy przeszkody w twoim umyśle. Z drugiej strony, podejmowanie działań przybliża cię do rozwiązania. Jeśli zdasz sobie sprawę, że nie możesz poradzić sobie z zadaniem samodzielnie, poproś o pomoc. Nie ma w tym żadnego wstydu. Wręcz przeciwnie, jest to oznaka dojrzałości i chęci poprawy. Ale nawet prosząc o pomoc, rób to cicho, spokojnie i bez narzekania. Kiedy uciszasz narzekanie i zastępujesz marudzenie konkretnymi działaniami, robisz miejsce dla silniejszego i bardziej odpornego umysłu. Stoicyzm uczy nas, że prawdziwa siła tkwi w spokojnym działaniu, odważnym stawianiu czoła każdemu wyzwaniu i skupianiu się na tym, co naprawdę ważne.
Ósme. Życie jest krótkie. Wyobraź sobie, że życie jest jak klepsydra odwrócona do góry nogami. Każde spadające ziarenko piasku to chwila, której nigdy nie da się odzyskać. Czas leci, a śmierć jest nieunikniona. Czas na działanie jest więc teraz. Wybierz podstawowe wartości, takie jak sprawiedliwość, uczciwość, odwaga, samokontrola i zdrowy rozsądek jako swój kompas. Ile razy odkładałeś plany lub traciłeś okazję? Przestań szukać aprobaty u innych lub odkładać rzeczy na jutro. Zdecyduj teraz, że nadszedł czas na działanie. Życie tak, jakbyś żył wiecznie, jest iluzją. Śmierć jest tuż za rogiem, a żal rośnie wraz z ciągłym zwlekaniem. Aby zmienić tę perspektywę, wyobraź sobie, że całe twoje życie jest już za tobą, a dziś jest pierwszy dzień nowego życia. To tak, jakbyś miał drugą szansę na właściwe życie. Gdybyś miał możliwość zrobienia tego ponownie przez resztę czasu, jaki masz, co zrobiłbyś inaczej? Dopóki dusza zachowuje pragnienie rozwoju, nie ma wstydu w zaczynaniu od nowa, nawet jeśli ciało się starzeje. Nawet jeśli twoje marzenia nie spełnią się dokładnie tak, jak sobie wyobrażałeś, nadal możesz osiągnąć wewnętrzną wolność, rozwinąć pokorę i służyć innym. Możesz żyć zgodnie z zasadami stoickimi. dziewięć. Wybierz właściwe postępowanie. Wyobraź sobie, że jesteś w klasie i wszyscy wokół ciebie oszukują na egzaminie. Wydaje się, że jest to najłatwiejszy sposób na uzyskanie dobrej oceny i istnieje duża presja, aby zrobić to samo. Ale wiesz, że to nieprawda. Nawet jeśli jest to trudne, decydujesz się trzymać swoich wartości i szczerze odpowiadać na pytania. Może to sprawić, że poczujesz się w niekorzystnej sytuacji. Ale najważniejszy jest spokój ducha, że postąpiłeś właściwie. Jeśli coś nie jest w porządku, nie mów tego. Jeśli coś jest niesprawiedliwe, nie rób tego. Nie rób tego, co jest złe, tylko dlatego, że inni to robią. Właściwe postępowanie nie polega na zadowalaniu wszystkich na świecie. Chodzi o poszanowanie własnych wartości, nawet jeśli nikt na to nie patrzy. Czynienie dobra to prosty, ale potężny wybór. Nie oczekuj niczego w zamian ani pochwał. Sam akt pomagania jest już nagrodą. Nie pozwól, by złe zachowanie innych odciągnęło cię od twojej ścieżki. Skup się na postępach. Każde pozytywne działanie, nieważne jak małe, jest ważne. Nawet jeśli nie zdają sobie z tego sprawy, wiesz, że jesteś na właściwej drodze. Najważniejszą rzeczą jest pozostanie wiernym temu, w co wierzysz, bez zmieniania się, aby zadowolić innych. Kontynuuj czynienie dobra, nie oczekując poklasku ani aprobaty.
Brak intencji to marnotrawstwo. Wyobraź sobie, że jesteś w supermarkecie i pchasz wózek bez listy zakupów w ręku. Zaczynasz kupować przypadkowe rzeczy, nie wiedząc, czy są one naprawdę potrzebne. W końcu koszyk jest pełny, ale niezbędne przedmioty zostają w tyle. Życie bez jasności jest jak zakupy bez planowania. Marnujesz energię i czas na rzeczy, które nie dodają wartości. Brak intencji to marnotrawstwo. Kiedy nasze działania nie są zgodne z celem, dokonujemy przypadkowych wyborów, które nie przybliżają nas do naszych celów. Ponieważ nie wiemy, do którego portu płyniemy, nie możemy wykorzystać żadnego wiatru. Działanie z intencją polega na kierowaniu swoimi wyborami zgodnie z jasnymi zasadami i konkretnymi celami. Pomyśl o swoim dniu jak o stole pełnym papierów i porozrzucanych rzeczy. Jeśli go nie zorganizujesz, trudno będzie znaleźć to, czego potrzebujesz. W ten sam sposób, jeśli nie monitorujesz swoich myśli, łatwo jest utrwalić niezorganizowane zachowanie, które nie pasuje do twoich priorytetów. Dlatego zawsze zadawaj sobie pytanie, o czym teraz myślę? Jaką osobą jestem w tej chwili? Jeśli będziesz zarządzać swoimi działaniami i myślami oraz działać w zorganizowany sposób, odnajdziesz spokój. Jeśli ignorujesz to, co dzieje się w twoim umyśle, nieszczęście, niepewność i niepokój mają tendencję do wzrostu. Spokój umysłu nie zależy od tego, co dzieje się wokół ciebie, ale od tego, co dzieje się w tobie. Skupiając się na swoim wnętrzu, możesz odnaleźć spokój nawet w obliczu zewnętrznych wyzwań. Moc wiary w siebie. Często cenimy opinie innych bardziej niż własne. Jednak naszym priorytetem powinniśmy być my sami. Musimy mieć pewność siebie, aby podążać za tym, w co wierzymy, bez obawy przed krytyką lub osądem. Pomyśl, ile razy próbowałeś zadowolić ludzi, do których nie pasujesz. To ciągłe poszukiwanie akceptacji może oddalić nas od naszej własnej istoty. Marek Aureliusz mówi, że pochwała nie powinna być naszym celem. Dzieje się tak, ponieważ może to stworzyć iluzję ważności i skierować nasze działania na poszukiwanie pochwał i uznania. Aby wyrwać się z tego cyklu, uznaj tę prawdę. Nie musisz wyjaśniać swoich wyborów w sposób zrozumiały dla wszystkich. Twoje motywy są twoje własne i to się liczy. Uwolnij się od potrzeby zadowalania innych i skup się na byciu wiernym sobie. W nadchodzących dniach odłóż na bok poszukiwanie akceptacji i podejmij zobowiązanie do bycia wiernym temu, w co wierzysz. Wzmacniając swoje przekonania, rozwiniesz niezależny sposób myślenia. To, co się liczy, to już nie aprobata innych, ale satysfakcja z tego, kim jesteś.
Różnorodność jest częścią życia. Wszechświat nie kręci się tylko wokół nas. Trudności i problemy, które napotykamy, nie są dla nas wyjątkowe. Nie jesteśmy wybrani do bardziej wymagającego życia. Uświadomienie sobie, że w życiu zdarzają się niepowodzenia, a nawet tragedie, pozwala zrozumieć, co oznacza prawdziwe życie. Wszyscy w pewnym momencie napotykamy przeszkody. Stoicy uczą nas, że zamiast uciekać przed trudnymi czasami, powinniśmy rozwinąć wewnętrzną siłę, aby stawić im czoła. Kiedy trzymamy się nadziei, że coś złego nigdy nam się nie przydarzy, skupiamy się na tym, co jest poza naszą kontrolą. Sprawia to, że jesteśmy bardziej wrażliwi i podatni na rozczarowania. Prawdziwym sekretem jest rozwijanie odporności. Jest to siła, która jest w naszym zasięgu. Marek Aureliusz przypomina nam, że prawdziwa siła pochodzi z wewnątrz. Nie chodzi o to, by unikać cierpienia, ale by mieć odwagę je znosić. Ta odporność nie jest darem danym nielicznym, to wybór, którego wszyscy możemy dokonać. Bądź niezależny. Przyjęcie zdecydowanej i niezależnej postawy w życiu jest jak budowanie fundamentu, który wytrzyma każdą burzę. Oznacza to branie na siebie odpowiedzialności bez czekania, aż inni odciążą cię w obowiązkach. Bez względu na to, dokąd zaprowadzi cię życie i jakie wyzwania przed tobą stoją, musisz stać twardo i odważnie stawiać im czoła. Nie pozwól, by strach zdominował twoje działania. Zamiast skupiać się na możliwości porażki, skup się na robieniu właściwych rzeczy. Świat potrzebuje ludzi, dla których priorytetem jest robienie tego, co właściwe, nawet w obliczu możliwości porażki. Gdy masz pewność, że twoje zachowanie odzwierciedla twój charakter, będziesz postępować uczciwie i prowadzić wartościowe życie, nawet gdy nikt nie patrzy. Ostatecznie, bycie niezależnym nie oznacza bycia doskonałym. Oznacza bycie wiernym sobie w każdym wyborze. Wyrażaj wdzięczność. Wyobraź sobie wdzięczność jako światło, które może zmienić twoje dni. Marek Aureliusz w swoich medytacjach w języku angielskim Thoughts to Myself pokazuje nam, jak bardzo jest to prawdziwe. Na początku swojej książki wyraża wdzięczność za to, czego nauczył się w młodości i za ludzi, którzy wspierali go na ścieżce rozwoju. Ceni wartości, które ukształtowały jego charakter, wszystko, co pomogło mu kontrolować swój gniew, być hojnym i stać się silnym w życiu. Wdzięczność dla niego to nie tylko wdzięczność za prezenty, ale szczere uznanie. Niezaniedbywanie tego, co jest naprawdę ważne, oznacza to nie marnowanie czasu na wymówki. Przypomina nam, abyśmy słuchali naszych przyjaciół, szanowali nauczycieli i naprawdę zwracali uwagę na dzieci. Bycie dobrym człowiekiem to nie tylko mówienie, zachowywać się łagodnie każdego dnia, unikanie niepotrzebnej krytyki to szanowanie każdego.
Te lekcje Marka Aureliusza przypominają nam, aby cenić każde doświadczenie i każdą osobę wokół nas. Wdzięczność pomaga nam nadać każdej chwili większe znaczenie i rozwijać się wraz z nią. Ćwicz, aby wrócić na właściwe tory. Wszyscy bez wyjątku popełniamy błędy. Liczy się nie sam błąd, ale to, jak bardzo jesteśmy gotowi wstać i iść naprzód. Im szybciej wrócisz na właściwe tory, tym silniejszy będziesz w obliczu przeciwności losu. Głębokie zmiany wymagają czasu, a upadki są częścią tego procesu. Ważne jest, aby rozpoznać te błędy i wytrwać, aby ponownie zdefiniować kurs. Nie słuchaj swojego wewnętrznego głosu, który mówi ci, abyś się poddał, ponieważ poniosłeś porażkę. Zły dzień nie przekreśla postępów. Zły tydzień nie musi przerodzić się w zły rok lub złe życie. Doceniaj każdy mały postęp, nawet jeśli jest niedoskonały. Skoncentruj się na swoich celach i unikaj dumy lub potrzeby bycia rozpoznawanym i oklaskiwanym. Poszukiwanie podziwu z zewnątrz odwraca uwagę od tego, co jest naprawdę ważne, rozwoju osobistego. To już koniec kolejnego wideo. Dziękuję za obejrzenie.